Hey, what are you doing?
Oh, it's okay. It's okay. They're with me. Thanks for coming. Welcome. Miguel, what do you want? Tequila, champagne, water, gum, anything? Just help yourself, okay? The minimum spend here is insane. The cool kids really make you pay for the real estate. Oh, this is my lovely mother.
You're going to help my boy, right?
That's Jackie.
Hi, sweetie. I'm Jackie. Real estate.
This beautiful piece is Kaylee. She's got more fucking followers than the Pope.
What's up?
They were at ULSA together. Cost us a fortune getting them in there. <gasps> Oh, my God, Patricia, you remember that?
Uh-huh.
That whole shit show with the dean? <laughs> I mean, wow. Are you okay, honey?
Oh, I'm good.
So, I don't know how well you know my father, but he's old school. I'm the now guy. I'm the fucking ideas guy. Diversify the brand, right? Merch? The full 360 24/7. I have got big fucking plans. Right, Mom?
Right, sweetie.
Madrazo 2.0, bro. But, <clears throat> I've also got a big fucking problem right now. Oh, not her. This guy. One Strickler. They call him El Rubio, the blonde Colombian, one of our main suppliers. But somehow, this fucker's managed to get hold of like decades worth of intel on my family. I mean, every business cuts corners, right? But you take some of that shit out of context and the optics can look bad. Anyway, he's threatening to leak it all to the DEA if we don't renegotiate our prices. Basically, he's trying to play me for a fucking fool. Mom, just chill.
I don't know what I'll do if anything happens to him.
Best in the house.
Come on, Jackie, let's go.
Keep it coming, baby. Six-figure check, everyone. Let's make it happen.
Woo! Let's make it happen.
So, yeah, there's no way I'm gonna let that piece of shit bring down my family, make me look weak in front of my father. I need to get my hands on those files by any means necessary. So I'm just gonna lay it all out there for you. Strickler's got this private island off the Caribbean coast of Colombia. Grows a bunch of coke and weed down there, has got himself some big compound, lots of guards, high-tech security, the whole works. I need someone to rob it. Is that something you think you could do? We're talking a very big payday here. Good, good, yes, excellent. I hear you've got quite the resume, and that's very important. I need a fucking <laughs> A-team on this.
Hey, this place is fucking mental!
Hang on one sec. David!
Where's Pops? I thought he was with you.
I can't get him out of the bloody box. Twatted off his chops. Double drop like a trooper.
Okay, I didn't understand a word of that.
Dave, come here a second.
Trezor! When are we gonna see you throw some shapes? Best tunes in LS right now, mate. Oh, proper mullered.
This is the one I was telling you about.
Ah, yeah, we know each other. You all right?
We're talking about the island.
Oh, yeah. Yeah, I've been over there like 4 times now. Massive vibes, a proper mashup.
Yeah, the thing about El Rubio is he likes a certain lifestyle.
Oh, yeah. The blonde man loves to go large. No expense spared. The hottest girls, the biggest names. I'm his go-to. Dave the Rave, the dream maker. He loves me.
Fucking nutter. I mean, I've seen him 3 days in, gurning like a trout, bottle of bubbly in one hand, AK in the other, chasing some fucking supermodel down the beach on a panther, mate. Crazy seas, right up my alley. Blow back.
No.
Well, anyway, that's got me nice and fuzzy. Reckon I'm gonna head back out there and get involved. Let's have it, Mrs. M! <laughs>
<laughs> ¿Dónde vas?
Okay, let's circle back, talk outlay, logistics. First and fucking foremost, you're obviously going to need a submarine. <laughs> That's right, bear with me. I know I think fucking fast. We are going deep on this one, literally, the silent fucking menace. So there's this old Russian sub for sale, just been upgraded to the latest specs, 6G, state-of-the-art shit, operated by this guy called Pavel, who's been doing a few drops for us recently. He knows all about the job. He'll be running tech for you guys on the sub. But we need to go full counter-espionage on this motherfucker. Do you feel me? Okay, good, good, yes, make this happen. You will be very, very well looked after, my friend.
Such a boy.
Mom, take it easy. Fucking hydrate.
<laughs> I'm wet.
Okej, halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Po długim gadaniu mamy nowy kontakt, Paweł. I tak, moi kochani widzowie, co to było? Pewnie już wszyscy wiecie, może niektórzy nie wiecie, ale tam 15 grudnia była aktualizacja i tak dalej, nowe DLC w GTA, nowa wyspa, nowe napady, sretetete, omamale, lebe lebe, haba haba lebe, no <laughs> i tak dalej. Dzisiaj jest 16 grudnia, nagrywam to 16 grudnia, 19:52 i pewnie to wrzucę 17 grudnia albo 18. No. Dobra, kontakt mam. I co ja mam teraz zrobić, bo ja już nie wiem. Widzę. Czekaj, czekaj. To ten? Siema. Aha, okej. O kurde, halo, co to ma być? Co to kurde ma być? Który chce w pysk dostać? Dobra, czyli tutaj nie, jestem teraz w Ubication. Dzień dobry, proszę pani. Dzień dobry, dzień dobry. Kłaniam się aż po same kule.
Jak stąd wyjść? Z tego co wiem, mamy kupić sobie jacht. Tylko nie pamiętam, gdzie były jachty. Czy to było tu? Nie, to były samoloty. Samoloty. Tu. Gdzie to jest? Kajo, o, jest. Ok, od 1 600 000 do 2 125 000. Jesteśmy bogaci, mamy 34 468 072 i tutaj w banku i na koncie. No i tutaj jeszcze mamy milion coś tam. Ok, kup. Twoje zamówienie, ok. Dziękujemy za zakup. Ok, wierzymy, że nowy nabytek będzie Ci służył właśnie. Organizujemy transport Twojego pojazdu. Wkrótce z Tobą skontaktujemy się z potwierdzeniem. Ukończ finał na Cayo Perico jako przywódca, korzystając z tego pojazdu do transportu na wyspę, aby odblokować jego niższą cenę. No halo, dzień dobry, cześć, witam ponownie. Mamy łódź. To jest tak. Przedtem kupiliśmy inną łódź, pomyliłem się, znaczy no nie pomyliłem się, w sumie nie wiem. Kupiłem drugą łódź, kupiliśmy tą łódź, gdzie tą misję solo zrobimy, nie wiem, obczaimy. Zobaczymy, jak to teraz będzie, nie wiem, z tego co wiem, że jak kupię łódź, to chyba teraz dostanę jakąś chyba misję, no kurde nie wiem widzowie. Okej, i co ja mam teraz zrobić? Mam łódź. No nie, i co teraz? Do kogo mam zadzwonić? Do Pawła? Siema Paweł, halo, odbieraj.
Capitan, what can I do for you?
Do odblokowania pokończenia napadu na Cayo Perico. Ale jak? Czekaj, bo ja...
No trouble, Capitan.
Ale jak? To ja specjalnie pojechałem tyle kilometrów. Kurde, bo ja już nie wiem. Co to jest? Spring Los Santos. Los Santos, okej. Czyli co? Ja zostałem delikatnie zrobiony w chujka, tak? Halo, no czekajcie. Do ciebie mam zadzwonić? Halo? No kurwa zajęte. Człowieku, kurwa Piotr, dlaczego nie odbierasz ode mnie? Halo, dzień dobry.
Hey, what's up? Hostile takeovers I can do, but some district judge trying to shut down the casino to cover his massive gambling debts?
Co?
They don't cover that in the MBA course.
Co ja dałem?
I'm told there's a Los Santos way of dealing with this.
Halo.
I don't want to know what that is. I'm just going to imagine his army of private security letting you in and you both having a civilized chat, okay?
Aha, okej. Okej. Udaj się na zachodnie, co?
To jest, halo, dobra, nie wiem, kurde, coś się chyba spierdzieliłem, widzowie. Okej, no ale dobra, zrobimy tą misję dla kasyna, nie wiem. Okej, dobra, nieważne. Ale dobra, patrzcie, jaką mam zajebistą furkę, normalnie wariacie BMW M5 Competition, 605 koni, wariacie 4.0. Ugh, coś pięknego. <laughs> Dobra, widzimy się za chwilę. Naura. Okej, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Zlikwiduj ochroniarzy niepostrzeżenie za pomocą wyciszonej broni, aby sędzia się nie zorientował. <laughs> Dobra. Muszę im najebać. Jak? Wait, wait minute, wariacie. Kurde. Powiem co. Czekaj, podejdź. Nie, no ja pierdzielę, co to było? Uciekaj! Kurde, no ja ci kręcę fist. Dlaczego nie strzeliłem z rakiety? Halo, nie uciekniesz mi. Dobra, mam cię. Nie uciekniesz mi. Halo, dzień dobry. O Jezus, jakie mam drewno, ty. Ja pierdolę. Dawaj, juhu! Ty, co? Ty, kurde, kontrolę trakcji włączyłeś? Czy ciebie pojebało, ty, człowieku? Oluju. Ty, co ty jesteś pancerny? Łapy, łapy, kurde. Okej, misja skończy się niepowodzeniem, tak? Dobra. Łapy, wariacie, łapy, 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 łapy. Wysiadaj. Wysiadaj, wysiadaj. Raczej stój, stój, łapy, łapy, łapy. Powiedz prawdę. <laughs> Co to było? Dostał kulę we łbie do mnie. Dobra, wiecie co? Spier papier do kasyna i lecę. Nara. Dobra, opuszczamy teren.
Co, misja zaliczona? Nie wiem, co to było. PogChamp! 8000 dolarów! Elo! Fajnie, dzięki, okej, spoko. No, kochani widzowie, także to by było tyle. Kurde, no nie wiem, gdzieś chyba, no nie wiem, o co chodzi, jak tą misję wziąć. Chyba że teraz, nie wiem, pojadę do kasyna. Zobaczymy, bo jak to będzie, że mam z kasyna wziąć misję, no to pojechałem nadaremnie, w sumie nie pojechałem nadaremnie, bo w sumie zrobiliśmy darmową misję, wkręciliśmy się na jakąś akcję, no, z kasyna. Nie wiem, porąbane. Także moi widzowie, kochani, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Łapeczka w górę. No i co? 18 grudnia zrobimy jakiegoś świątecznego live'a. Pozdro, naura. Dobra, zamówimy sobie. Where is my pojazd? Halo, dzień dobry, a tam jest z tyłu i ocie kręca face. Dobra. Okej, kupiliśmy ten pojazd. I teraz na niego. O! Nie, to nie, <laughs> dobra, nie to. Okej, no to teraz co? Czekamy na pojazd i tyle. No to widzimy się, moi kochani widzowie, za chwilę. Naura.